Witamy ponownie wszystkich słuchaczy. Spróbujemy zrobić rekonstrukcję, co się stało z Maćkiem po wyjściu z klubu Demon. Oczywiście jest to tylko nasza hipoteza. A zatem z tego, co nam wiadomo, Maciek został odurzony w klubie, został pobity przez ochronę. Menedżer klubu próbował tuszować sprawę, wycinając z filmów niewygodne fragmenty. Wiemy, że osoba, która prowadziła Maćka, również bawiła się z nim w klubie. Nazywamy go Bokser. Jest to jeden z jego kolegów. Być może Maciek zobaczył coś, albo widział, jak ktoś coś dosypał, i dlatego tak się to skończyło. Przypomnijmy, że Bokser dokładnie wiedział, że szuka go policja, bo sam publikował na swoim Facebooku posty o poszukiwaniach Maćka. Dlaczego nie pomógł w poszukiwaniach i nie zgłosił się od razu na policję? Naszym zdaniem, wiedział dokładnie, że Maciek nie żyje. Od naszego źródła wiemy, iż Bokser działa w grupie związanej z narkotykami, i być może Maciej zobaczył coś, czego nie powinien, i dlatego musiał zginąć. Bokser prowadził Maćka, i zdaniem świadków nie tylko on był w końcowym fragmencie. Zdaniem świadków były tam dwie osoby oprócz Maćka. Bokser według świadków pokłócił się z Maćkiem. Jak wiemy, również rodzina widziała film z monitoringu, gdzie Maciej uciekał. Czekamy na rozwój wydarzeń.